Nowy dzień, nowe kłopoty. Kontynuujemy dzisiaj zabawę z kodowaniem, dokładnie tak samo jak wczoraj i prawdopodobnie tak samo będzie też jutro. No, dzisiaj powoli zaczyna dopadać mnie irytacja, bo absolutnie nic nie działa tak, jakbym chciał. Tyle, ile ja dzisiaj przetestowałem koncepcji na zrobienie pewnych rzeczy, to po prostu już się w głowie nie mieści i w innych częściach ciała też. Więc no, generalnie chyba się muszę przespać z tematem, a teoretycznie obiecałem, że jutro skończę to wszystko. I niestety nie wiem, jak mi to wyjdzie, biorąc pod uwagę, że już wyczerpałem się ze wszystkich pomysłów. Więc zobaczymy. Jutro rano wstanę, może będę wielce oświecony i zrobię coś w końcu dobrze albo fajnie. Został taki, kurde, mały fragment tego kodu, który jest cholernie ważny, a jednocześnie cholernie ciężki do zrobienia, żeby to było jakieś sensowne i żeby nie nawalić jednego na drugim. Przede wszystkim, żeby się wklecić w jakąś koncepcję, którą ktoś już zrobił. Tego w sumie najbardziej nie lubię, bo nie jestem w tym dobry. To znaczy, okej, potrafię skopiować kogoś, potrafię zrobić coś tak, jak zrobił to ktoś inny, ale często popełniam głupie i szkolne błędy. Zatem ja troszeczkę mam dzisiaj dość komputera, więc nagrywam to, zmontuję to, wrzucę na YouTube'a i prawdopodobnie wyłączam to cholerstwo do rana. Wybawcie się dobrze, słuchając tego, oglądając moje filmy. Jeżeli ktoś nie widział, jest tego bardzo dużo na kanale, musicie obejrzeć wszystkie, bo inaczej nie będziecie wiedzieli wszystkiego i nie będziecie znali wszystkich super rzeczy, które ja znam, więc no to chyba warte jest obejrzenia. Zatem to tyle ode mnie w ten programistyczny wtorek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.